Jeżeli zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu najbliższych 10 sekund, to z cukierniczki wypadnie ci 1 000 000 złotych. Naprawdę. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje 4,99, miniaturka 4,99, a baner 14,99. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on 14,99 i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje 19,99. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i 5 miniaturek. Kosztuje on 39,99. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz SMS-y, z tym, że niestety SMS-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż 50% prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, że tak przez chwilę chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv. A dlaczego tam możecie wpaść? Ponieważ, uwaga, tam odpisuję na dosłownie każdą wiadomość, jakiekolwiek pytanie, czy cokolwiek innego po prostu. Nawet jak mi napiszesz tam siema czy cześć, to ja ci na to odpiszę, więc po prostu śmiało pisz po prostu do mnie na tym Instagramie. No ale posłuchaj, jak już do mnie piszesz, no to by wypadało chociaż zafollowować i dać serduszko pod najnowszym zdjęciem. A tam są naprawdę bardzo spoko zdjęcia, także no po prostu wpadaj na tego Instagrama, no i tam mniej więcej widzicie też również, jak ja wyglądam, więc jeśli cię to ciekawi w jakiś sposób, no to po prostu wpadaj na tego Instagrama Weziv. Ale ostatnio o tym nie powiedziałem właśnie w filmie, więc teraz powiem. Uwaga, mam konto dla widzów, także dodawaj mnie do znajomych na Fortnite weziv.it i tam po prostu każdego zaakceptuję, a jedyny wymóg, jaki jest, no to po prostu, żeby mnie subskrybować wraz z dzwoneczkiem. Także no zostaw tą subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ no lecimy po, nie wiem, po 15 tysięcy subskrypcji 500 do końca tego miesiąca, a więc subskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem oraz zostaw łapkę w górę pod filmem, aby właśnie trafił on do większej ilości osób. No i jak już jesteśmy przy temacie subskrypcji z dzwoneczkiem, no tutaj mamy 5 ostatnich subskrypcji, no i jeśli chcesz się tutaj dołączyć i chciałbyś, abym cię pozdrowił na odcinku, tak jak pozdrawiam te osoby, no to po prostu zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem oraz daj łapkę w górę i możliwe, że się tutaj pojawisz, a naprawdę jest to bardzo spoko się pojawić, tak widzieć swój nick na filmie. Także co, subskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ i ty z tego masz plusy, i ja, także co, nie zwlekaj i subskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeśli chcesz, abym ci przypiął serduszko, ponieważ każdemu przypinam serduszko, kto napisze w komentarzu szkoła. Także każdy komentarz o treści szkoła serduszkuję. No i co, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnij na mojego Instagrama Weziv.
Zapraszam Cię na mojego Discorda, na mój drugi kanał oraz zaproś mnie do znajomych weziv.ety, a my już przechodzimy do filmu. Generalnie w jednym z ostatnich moich odcinków wspominałem wam o właśnie miejscówce podwodnej, a mianowicie Atlantydzie. I generalnie różne takie wycieki tam powstały, jednak były to takie stricte teorie po prostu i na razie to nie było w jakimś większym stopniu pewne. Jednak na razie wszystko się po prostu powoli zaczyna potwierdzać, także generalnie możliwe, że ujrzymy sobie Atlantydę właśnie w Fortnite. A więc osoby szukające właśnie różnych rzeczy w plikach gry dotarły do dźwięków oraz samej nazwy miejscówki. Jeden z popularniejszych leakerów, czyli Hypex, pokazał nam właśnie wszystkie dźwięki, które będą nam towarzyszyły, gdy będziemy odkrywać tę miejscówkę. Cały materiał ma aż 12 minut, dlatego tam no, nie pokażę wam go, ponieważ to tam się nic zwykłego nie dzieje i po prostu powinno się go traktować jako potwierdzenie tego, że rzeczywiście będziemy mieli taką Atlantydę w Fortnite. No i będzie to oczywiście miejscówka nikogo innego jak Aquamana. Deadpool miał swój jacht, no to Aquaman będzie miał podwodną miejscówkę Atlantydę. Na razie niestety nie wiadomo, gdzie sama Atlantyda się będzie właśnie znajdować. Leakerzy ogólnie nie potrafią ustalić jednego miejsca, każdy ma jakieś tam swoje inne, ponieważ znaleziono właśnie bardzo dużo potencjalnych miejsc. No i jeden z graczy po prostu sugeruje, że będzie to lokacja największego wiru oczywiście na mapie. No i nie jest to nic potwierdzone, jest to zwykła sugestia, jednak no miałoby to trochę sensu. Generalnie podzielcie się, co sądzicie o tym, że będziemy mieli Atlantydę w Fortnite. Dajcie znać, czy myślicie, że to będzie bardziej taka miejscówka podwodna, że będzie, nie wiem, pływanie pod wodą jakieś magiczne, czy po prostu się woda rozstąpi do tego stopnia, że po prostu tam no, nie będzie jakby wody i po prostu będzie sama Atlantyda. Ja obstawiam oczywiście tą drugą opcję, ponieważ na razie nie mamy mechaniki nurkowania, w co właściwie wierzyłem bardzo, że będzie w tym sezonie mechanika nurkowania, a jednak nie ma, także tutaj Epic mnie zaskoczyło, ale w sumie nie wiem, czy to rozwiązanie nie jest lepsze, ponieważ no nie trzeba żadnych podwodnych mechanik innych robić, po prostu mamy wszystko tak jak dawniej, woda aż tak nie przeszkadza, jakby mogło się to wydawać po prostu na pierwszy rzut oka, także generalnie, no nie wiem, mi się na przykład w tym sezonie naprawdę mega przyjemnie gra i uważam, że naprawdę Epic no zrobiło bardzo dobrą robotę i naprawdę, żeby połączyć no wodę, z której się po prostu ciężko po prostu cokolwiek robi, po prostu z grywalną grą, to jest naprawdę ciężkie, a Epic według mnie sprostało temu zadaniu, no i właśnie im się to udało zrobić. Dajcie znać właśnie, jak wam się podoba ten sezon, no ale wracając do Atlantydy, no to generalnie niestety na razie nie wiem, gdzie ona się pojawi, jak już mówiłem, leakerzy się spierają o to, gdzie właśnie ta miejscówka będzie się znajdowała, jednak no na razie nikt tego po prostu nie jest w stanie potwierdzić. Możliwe, że nawet, nie wiem, Atlantyda zastąpi jakąś miejscówkę typu Przyjemny Park czy coś takiego, w co szczerze wątpię, ale no jest taka opcja, chociaż jest ona bardzo mało prawdopodobna. Jest tak samo prawdopodobna jak to, że, nie wiem, zasubskrybujesz ten kanał wraz z dzwoneczkiem, więc po prostu jeśli chcesz, aby Atlantyda się pojawiła już teraz w Fortnite, no to subskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem oraz zostaw łapkę w górę.
No i co, ja ci już nie będę mówił, chyba że musisz zostawić tą łapkę w górę, no bo no jak nie zostawisz łapki w górę, no to posłuchaj, film ci się wyłączy za 5 sekund. Także no szybko, a łapka w górę, także 5, 4, 3, 2 oraz oczywiście 1. Dobra, super, jak zostawiłeś tą łapkę w górę, no to słuchaj, uważaj, bo możesz dostać mandat, jeśli nie zasubskrybujesz tego kanału wraz z dzwoneczkiem. Więc szybko subskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ja ci dam na to nie tak samo 5 sekund, także myślę, że zdążysz. Także 5, 4, 3, 2 oraz oczywiście 1. No i generalnie, no, jak już wszystko ci się udało zrobić, no to zapraszam na mojego Instagrama, na mojego Discorda, na mój drugi kanał. No i my już będziemy przechodzić oczywiście do kolejnego newsa. Ale podzielcie się najpierw w komentarzach, co sądzicie o tym, o tej całej Atlantydzie i tak dalej, o tym sezonie. Generalnie podzielcie się, co sądzicie o tym sezonie w Fortnite i o zmianach, jakie już wyciekły, typu auta i tak dalej. No ja sobie z chęcią to poczytam, ponieważ ja na przykład do aut mam mieszane uczucia. Także co, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a my już przechodzimy do kolejnego newsa. Dobra, a więc teraz przedstawię wam trzy skiny, które możliwe, że wejdą z okazji 14 dni Fortnite. Będą to na przykład style albo właśnie skiny. Także generalnie pierwszy skin to jest właśnie to taki skin pana Pomagiera, właśnie ducha, który jest po prostu w ubranku takim letnim. No i myślę, że to bardzo spoko jest koncept i mam nadzieję, że rzeczywiście się pojawi w Fortnite, ponieważ no ja z chęcią bym sobie takim pomagierem pograł, szczególnie że no pomagierzy ostatnio zostali dodani do plików gry jako skiny, więc możliwe, że właśnie pomagier w Fortnite będzie jako skin, na przykład na 14 dni Fortnite i możliwe, że będzie on wraz z takim stylem dla każdego. Także co, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście takiego skina. A kolejny skin, a bardziej już styl, jest to właśnie styl do tego oto skina, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale generalnie no wszedł on rok temu właśnie na 14 dni Fortnite i wtedy właśnie pierwszy raz się pojawił Grappler w Fortnite. No i generalnie naprawdę myślę, że takie coś by mogło wejść, ponieważ no ten skin już ma wiele styli, no i generalnie naprawdę myślę, że takie coś mogłoby się pojawić jako na przykład osobny skin dla każdego za 14 dni Fortnite, albo po prostu styl dla osób, które już mają tego skina. Generalnie mam nadzieję, że takie coś się rzeczywiście w grze pojawi, no i dajcie znać, czy chcielibyście taki oto styl, ponieważ ja naprawdę bym chciał. No i no, generalnie naprawdę jest to bardzo ładny koncept i miejmy nadzieję, że takie coś rzeczywiście się pojawi. Myślę, że właśnie na 14 dni Fortnite w tym roku po prostu zostanie dodany jakaś przeróbka po prostu tego skina, możliwe, że za fałdolce, możliwe, że za darmo po prostu ją otrzymamy, na razie nie wiemy. W ogóle miejmy nadzieję, że te 14 dni Fortnite wejdzie, ale to jest już tak 90% daje po prostu na to, że rzeczywiście te 14 dni lata, przepraszam, mówiłem 14 dni Fortnite, 14 dni lata, o to mi chodziło, ale myślę, że każdy wie po prostu, o co chodzi mi. Także no generalnie miejmy nadzieję, że 14 dni lata wejdzie w Fortnite, ale no to będzie na jakieś 90% według mnie. No ostatni skin jest to oczywiście skin, o którym wam wspominam w ostatnim filmie. Generalnie jest to po prostu metalowa pani misia. No i jest on po prostu już tak na 99% za darmo na pewno dla każdego, kto posiada po prostu ratowanie świata. Także jeśli posiadasz ratowanie świata, no to najprawdopodobniej otrzymasz skina do Battle Royale już niedługo. Możliwe, że na rozpoczęcie eventu 14 dni lata w Fortnite. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, Napiszcie w komentarzu szkoła, to ja ci przypnę serduszko, także każdy komentarz, który będzie zawierał słowo szkoła, będę serduszkował. Możesz napisać jakiś komentarz i dodać do niego szkoła, ja ci dam serduszko, możesz napisać same szkoła i też ci dam serduszko. Zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 15 500 subskrypcji do końca tego miesiąca, więc powiedz babci, tacie, dziadkowi, każdemu po prostu, nawet nie wiem, sąsiadowi, sąsiadce, po prostu idź powiedz każdemu, po prostu powiedz o tym, żeby zasubskrybował mój kanał wraz z dzwoneczkiem, zostaw łapkę w górę. No i co, ja jeszcze już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć.